Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gwoli przypomnienia mówiliśmy sobie w poprzednim rozważaniu o sakramentaliach, że głównych sakramentaliów jest siedem, a dzisiaj o najważniejszym z nich, mianowicie o wodzie święconej. By zrozumieć, czym jest woda święcona, najpierw musimy sobie postawić pytanie, czym jest woda w ogóle. No pierwszy lepszy chemik powie nam według wzoru H dwa O, że jest to związek tlenu i wodoru. Tyle dowiadujemy się z tego określenia. Lecz jeśli się odwołamy do nauki starożytnej, o której dzisiaj sobie powiemy, to ona nam odpowie już znacznie więcej. Mianowicie, że woda jest matką świata i krwią natury. Potwierdzi to określenie święty Piotr, który mówiąc językiem arcybiskupa Sheena, uczył się geologii od samego Stwórcy. On wszystkim szydercom żyjącym w jego czasach, w naszych czasach, zaprzeczającym stworzenia świata przez Boga, którego opatrzność nim kieruje, dał jasną wykładnię. Przyjdą w ostatnich dniach szydercy pełni szyderstwa, którzy będą postępowali według własnych żądz. Tego chcący nie wiedzą, że niebo było od dawna i ziemia, która z wody i przez wodę zaistniała Słowem Bożym. Woda jest więc matką świata, ponieważ niebo i ziemia ze wszystkimi stworzeniami materialnymi utworzone zostały z wody. Tak samo powie święty Augustyn, mówiąc: niebiosa i ziemia kiedyś z wody i przez wodę powstały. I dalej mówi w De Civitate Dei o Królestwie Bożym: nie będzie więc przeciwnym rozumowi, gdy powiemy, że woda jest materią pierwotną, ponieważ wszystko, co się na ziemi rodzi, zwierzęta, drzewa, rośliny i tym podobne rzeczy, swoje ukształtowanie się i swój pokarm zawdzięczają wodzie.
W starożytnej Grecji podobnie twierdzili filozofowie jońscy, zwłaszcza szkoła Talesa, iż woda jest początkiem wszystkich rzeczy stworzonych. A Homer, na którym opiera się kultura europejska, powiada, że woda jest matką świata. A słynny badacz rzymski, badacz natury, Pliniusz Starszy, w swoim znakomitym dziele Historia Naturalis pisze: Ziemia wszystkie swe siły zawdzięcza wodzie. Powiem po łacinie, bo to ładnie brzmi. Omnes terrae vires aquarum beneficia. Dalej mówi, ona przenika ziemię, gasi ogień, wznosi się w powietrze, ogarnia niebo. I stawia Pliniusz pytanie, co może być cudowniejszego nad wodę niebios? Przytoczyłem wam świadectwo Pliniusza Starszego, bo to jest naukowiec no znakomity, który możemy powiedzieć za badania oddał życie, bo on w czasie słynnego wybuchu Wezuwiusza pod koniec pierwszego wieku wyruszył flotą rzymską, żeby ratować ludzi z Herkulanum, z Pompei, ale w czasie, kiedy lawa wszystko zasypywała, on opisywał to zjawisko i tak zginął, zasypany wybuchem Wezuwiusza. Zatem jest wniosek jeden. Wszystkie istoty, które istnieją, są dziećmi wody. Dlatego pięknie wyjaśnia i rozwija prawdę o jedności ziemi, na której żyjemy z wodą, święty Ambroży, gdy poucza wierzących o zdrowych więzach rodzinnych. Woda, jakaż to dobra matka, karmi to, co urodziła i nie rozłącza się z nim nigdy. A ty, człowieku, nauczasz rodziców, żeby opuszczali dzieci swoje, szerzysz niesnaski, nienawiści. Bierz przykład z wody i wiedz, jaki to ścisły węzeł powinien łączyć rodziców z dziećmi. Ambroży, spadkobierca antycznych tradycji, wiedział, co pisze, gdyż znał szacunek Rzymian wobec wody tak wielki, że gdy w czasie składania przez nich ofiar ktoś postawiłby naczynie z wodą na ziemi, uważali to za świętokradztwo.
Dlatego przy ceremoniach westalek młodzi chłopcy i dziewczęta zwani Kamilli w wiankach na głowie trzymali na ramionach specjalne naczynia zwane futile wypełnione wodą. No więc już wiemy, woda jest matką świata, ale powiedzieliśmy też, że jest krwią natury. No nikomu z nas nie trzeba tłumaczyć, że krew jest niezbędna do utrzymania życia człowieka. Podobnie jest z wodą. Ona jest konieczną do utrzymania życia świata. Krew krążąca w naszym ciele ma swoje zbiorniki, z których rozchodzi się po wszystkich częściach, odżywia je, odświeża, znowu powraca do nich, by w dalszym ciągu wypełniać swoje zadanie. I to samo dzieje się w naturze. Bezdenne morza, rozległe wąwozy gór są zbiornikami jej krwi. Nieskończona mądrość Boża wysyła wody z tych zbiorników, rozdziela je, prowadzi tysięcznymi kanałami, by odświeżać, oczyszczać, orzeźwiać rozmaite płody równin, pagórków, gór, klimatów gorących, umiarkowanych, jakie panują na ziemi. Strumyki, zdroje, zaskórna woda są żyłami, naczyniami włoskowatymi, przez które woda przesiąka do najmniejszych cząstek ziemi, tak samo jak krew dosięga wszystkich narządów ludzkiego organizmu. Bóg, cudowny twórca organizmu ludzkiego, ze ścisłą dokładnością wymierzył ilość krwi, jaka ma płynąć w każdą część ludzkiego ciała. Oznaczył szybkość jej obiegu i to zawsze działa bez zarzutu. No oczywiście za wyjątkiem nieładu wynikającego z grzechu. I tak samo Bóg cudownie zrównoważył i podzielił wody w ustroju natury. Każda jej cząstka jest w nią zapatrzona stosownie, zaopatrzona stosownie do potrzeb. I to jest w idealnym porządku. Ale jeśli człowiek zasłuży na karę, porządek zostaje zawieszany. To tak jak w rodzinie. Mama musi nieraz wymierzyć karę dziecku, jeśli jest mądra. I tak samo w naturze. Woda mści się za obrażonego ojca. Bóg rozkazuje jej, by się zamknęła w swoich zbiornikach I wtedy panuje susza na spieczonej ziemi, której płody więdną i schną, albo też Bóg potrafi wysłać wody w takiej ilości, że zalewa ziemię, niszczy plony, przez co przynagla grzesznego człowieka, by błagał o przebaczenie. No a gdy bezbożność przebierze miarę, to wiemy z historii, następuje potop i wszystko ginie. Oto skutki naturalne wody. Są one wielkie i dobroczynne. I słusznie znakomity architekt czasów Juliusza Cezara Witruwiusz, do którego wszyscy, którzy się parają architekturą dzisiaj, muszą sięgnąć do tego dzieła, bo no nie sposób mówić o architekturze, jeśli się do Witruwiusza nie sięgnie. Więc on powiada w swoim dziele, że woda jest najprzyjemniejszym żywiołem dla człowieka. Żaden inny nie przynosi nam tyle korzyści. Bez wody nic się nie rodzi, nic się nie zachowa, nic nie można zastosować do naszego użytku. I podobnie szlachetną rolę spełnia woda w Starym Przymierzu. Przejście przez wody Morza Czerwonego, przejście Izraelitów przez Jordan, obmycie się w wodach tej rzeki przez trędowatego Syryjczyka Naamana na polecenie proroka Elizeusza są dowodem na to, jak Stwórca naznaczył wodę cudownym znaczeniem. Podobnie gdy Pan Jezus przyszedł na tę ziemię, używał obficie wody do swoich cudów i tajemnic. No z dzisiejszej Ewangelii. Kazał się umyć, prawda, niewidomemu. A również przypomnijmy sobie najważniejszą rzecz. Chrzest Chrystusa w wodach Jordanu, gdzie okazuje się tajemnica Trójcy Świętej. Albo wesele w Kanie Galilejskiej, gdzie w takiej obfitości przemienił Pan Jezus wodę w wino. Czy z poprzedniej niedzieli nawrócenie przy wodzie ze studni Jakubowej Samarytanki. Uleczenie w, pobliż, w pobliżu wody sadzawki owczej, zwanej Betesda paralityka. No i oczywiście cud nad cudami, czyli odrodzenie całego świata przez wodę Chrztu Świętego. I wielu znakomitych historyków Kościoła opisuje cudowne wydarzenia, w których sama woda wydawała się mieć świadomość swego niezwykłego zadania wyznaczonego jej przez Boga i jakby była dumną, że służy do Chrztu Świętego.
Cezary Baroniusz w swoich rocznikach Kościoła wspomina, że w roku czterysta siedemnastym miał miejsce niezwykły przypadek w Libii, o którym donosił tamtejszy biskup Paschazjusz papieżowi Leonowi Wielkiemu. Pisał Paschazjusz: Bóg, chcąc oznaczyć czas, w jakim należy obchodzić Wielkanoc, uczynił cud, o którym donoszę waszej świątobliwości. Mamy tu maleńką wioskę Mettinę, w której znajduje się ubożuchny kościółek. Wielkanoc, o godzinie, w której zwykle udzielano sakramentu Chrztu Świętego, chrzcielnica sama przez się napełniała się wodą, mimo że w okolicy nie było ani żadnego kanału, ani żadnego źródła. Po udzieleniu chrztu miejscowym katechumenom woda natychmiast znikała, nie wiadomo gdzie i jakim sposobem. I podobną sytuację opisuje słynny Kasjodor. To człowiek, któremu Europa zawdzięcza ocalenie kultury antycznej, wielu starożytnych dzieł tej kultury. Mianowicie pisze, że w krainie włoskiej, Lukanii, mamy wspaniały wodotrysk, którego wody tworzą obrus nadzwyczajnej przeźroczystości. Otóż w przeddzień Wielkanocy, kiedy kapłan zaczyna odmawiać modlitwy, wodotrysk natęża się i zamiast zwykłymi drogami wysyłać wodę, wypycha ją strumieniem wysoko i przy wierzchołku przybiera kształt muszli. Martwy żywioł sam się podnosi, jakby z pewną pobożnością przygotował się do cudów, które okazują wielki majestat tajemnic. I zadziwiający cud. Żywioł wodny zatrzymuje się na słowo człowieka, jakby obdarzony był słuchem. Cudowny to wodotrysk, lecz słowa ożywiające go daleko większej są czcigodne. Lukania ma swój Jordan. Rzeka Judei dała przykład chrztu, nasz wodotrysk udziela go corocznie. I jeszcze jeden opis cudownego czucia wody, tym razem opisany przez znakomitego historyka Grzegorza z Tours, a mający miejsce w Portugalii. Pisze tak. Portugalia ma świetny dowód cudowności wody. Od najdawniejszych czasów znajduje się tam sadzawka w kształcie krzyża, wyłożona różnokolorowymi rzeźbionymi marmurami.
Na tej sadzawce chrześcijanie wybudowali wspaniały kościół. Otóż Wielki Czwartek wierni pod przewodnictwem biskupa zbierali się koło niej. Po odmówieniu modlitw biskup zamykał drzwi kościoła, pieczętował je swoją pieczęcią i wszyscy oczekiwali na okazanie się mocy Bożej. Trzeciego dnia w sobotę przybywa wielka liczba katechumenów. Potem biskup w obecności mieszkańców całego miasta sprawdza, że pieczęcie są nietknięte i otwiera drzwi kościoła. O cudzie! W czwartek w sadzawce nie było ani kropli wody, teraz przepełniona jest wodą, która podnosi się na kształt góry. Woda kołysze się to w jedną, to w drugą stronę i ani kropla nie przelewa się poza brzegi. Biskup odmawia egzorcyzmy, potem kropi nią zgromadzony lud, który zabiera ją do domu dla ochronienia się od chorób i niebezpieczeństwa, polewa nią swoje pola i winnice, chcąc je zabezpieczyć od klęsk. Wody nie ubywa, chociaż ją w tysiące naczyń czerpią. Lecz jak tylko pierwszy katechumen ochrzczony został, zaczyna opadać. Skoro zaś wszyscy ochrzczeni zostali, woda znika nie wiadomo gdzie i jakim sposobem. I pisze dalej Grzegorz, że król tego kraju, nie wierząc w ten cud, przez kilka dni sam zamykał drzwi kościoła, kładł swoje pieczęcie obok pieczęci biskupich, obstawiał kościół strażą, chcąc się przekonać, czy ktoś cichaczem nie zakrada się i nie napełnia wodą sadzawki. I pisze, sprowadził też robotników, którzy wykopali rów wokół kościoła, chcąc się przekonać, czy czasem jakiś podziemny kanał nie dostarcza wody do sadzawki. Ale niczego nie odkryto. Te trzy przykłady o cudownych właściwościach wody podałem wam, byście wiedzieli, że narody zawsze otaczały ją niezwykłym poszanowaniem, wierząc w jej cudowną moc. W ogóle w starożytności wśród chrześcijan panowało powszechne przekonanie, że do wody nie odnosiło się przekleństwo, jakie spadło na całą ziemię z powodu grzechu Adama. Bóg więc wywyższył wodę, ponieważ jej nie przeklął, tak jak ziemię. Uważano, że przekleństwo dotknęło zwierzęta żyjące na ziemi, karmiące się jej owocami, natomiast ryby były wolne od tego przekleństwa.
I to przekonanie wyraził wywodzący się z Irlandii uczony siódmego wieku o przydomku Augustinus Hibernicus w nawiązaniu do wielkiego świętego Augustyna, który w dziele o cudownych rzeczach w Piśmie Świętym czyni następującą uwagę. Do ryb nie stosowało się przekleństwo gniewu Bożego, dlatego też Chrystus, uchyliwszy przez swoje zmartwychwstanie przekleństwo śmierci, które nad człowiekiem ciążyło, nie jadł mięs zwierząt, lecz ryby, dla przekonania uczniów o swoim prawdziwym zmartwychwstaniu. Tyle, kochani, dzisiejszych rozważań. Następnym razem, jak doczekamy, powiemy sobie, co to znaczy, że woda jest święcona. Ale to w przyszłą niedzielę.